Jak widzicie, w tym projekcie pobawimy się nieco kolorystyką i strukturą drewna. Zapraszamy na film. Naszą pracę zaczynamy od wycięcia okręgów. Wykorzystujemy do tego celu wiertarkę i otwornicę o średnicy siedmiu i dziesięciu centymetrów. W pierwszej kolejności wycinamy środek. Do wykonania pojemnika potrzebujemy w sumie pięciu elementów. Papier ścierny do ręki i pora nieco wyrównać krawędzie. Wykonamy jeszcze pokrywkę na pojemnik. Odrysowujemy obrys od jednego z elementów pojemnika. Posłuży on nam później jako formatka podczas frezowania. Aby ułatwić frezowanie, przycinamy zbędny, nadmiarowy obszar. Do frezowania wykorzystamy frez kopiujący. Przyklejamy formatkę i możemy zabrać się do frezowania.
Pozostaje nam jeszcze przykleić okrągły kawałek drewna, który zabezpieczy pokrywkę przed zsuwaniem się z pojemnika. Element pojemnika sklejamy ze sobą. I w tym momencie sobie uświadamiam, że odwrotnie przykleiłem górny kawałek. Zależało nam na naprzemiennym ułożeniu słoi, ale tak też jest dobrze. Nie ma co marudzić. Jedziemy dalej. Zaczynamy od ścięcia krawędzi dolnej i wewnętrznej pojemnika oraz górnej zewnętrznej krawędzi pokrywki. Kolejny etap to opalanie. Chcemy uzyskać ciekawe przejścia kolorystyczne, a opalanie zapewni nam ostatecznie ciemny kolor drewna późnego, czyli widocznej w drewnie ciemniejszej linii przyrostu rocznego. Szczotkowanie pozwoli nam z kolei uzyskać bardziej wyraźną strukturę drewna. Przyrost późny jest o wiele twardszy i dlatego powstają różnice w głębokości drewna podczas szczotkowania. Teraz wyraźnie widać, że pozbyliśmy się w większości zwęglonego drewna wczesnego. Moglibyśmy na tym poprzestać i przystąpić do lakierowania, ale zależy nam na uzyskaniu większej zmienności kolorystycznej. W pierwszym etapie malujemy pojemnik szarą i niebiesko-fioletową farbą. Jak farba jest jeszcze mokra, możesz przetrzeć pojemnik mokrą szmatką. Uwydatni się opalone drewno późne oraz struktura drewna.
Dla nas to jednak za mało. Chcemy uzyskać dodatkowe przejście w postaci rozjaśnień. Przycieramy więc nieco papierem ściernym opalone drewno późne. Odsłaniamy w ten sposób jego nieopaloną część. Teraz pozostaje nam tylko polakierować całość. I pojemnik gotowy. Jeżeli Ci się podobało, subskrybuj i daj kciuka w górę.